Witam was dzisiaj, witam was w FIFIE Mobile, oczywiście. Jeśli chcecie się zapoznać z moim składem, zapraszam. Night Time, oczywiście jesteśmy, widzicie tą kartę Lukas. Ja nie wiem wszystkiego, ale chyba Grosika sprzedam, ale słuchajcie, jestem ciekawy, ile Lukas będzie warty. No, jeśli chcecie zobaczyć mój skład, to zapraszam. Dobra, ta koszulka miedzi zawsze mi przynosiła szczęście w paczkach i różnych rzeczach, dzięki temu, dobra, przepraszam za ten uśmieszek. Dobra, taktyka. Jeśli chodzi o taktykę, to standardowe. Dobrze, i no, to mój skład. Na ataku Kapustka, Teodorczyk, Lukas. Lewa pomoc Aleksandrow, środkowa pomoc jakiś Moratew, Ondiafoe i prawa pomoc Błaszczykowski. Dobra, teraz obrona. Ksandao, Devio, Pazdan. Dobra. I na bramce Malarz. To taki mój standardowy skład. Dobra, ktoś tam się krzyczy, ale nie wiem kto. Dobra. Przepraszam was jeszcze raz, że palił. Dobra. Zobaczę, ile jest warty Lukas, bo może się go sprzeda. Ale słuchajcie, chyba nie opłaca się Lukasa sprzedać. Lukas. Lukas. Lukas jest. I wybierzemy sobie, żeby już nie było Liguę 1, Liguę 1, tylko gdzie ta Liguę 1? No powiedzcie mi, gdzie to jest? Bo ja nie rozumiem tego. Liguę 1 nie ma, pięknie. Premier League, La Liga, Bundesliga, o jest, Liguę 1, nie mogłem znaleźć, dobra. I on jest Paris Saint-Germain. Dobra, szukaj. I mamy Lukasa? Mamy. <gasps> Jakie to są karty? Ten zawodnik, a ten zawodnik. Wow. Nie, nie, nie jednak wow. Wiecie, że on może chodzić. Nie, jakby tego Lukasa trafiliśmy, to ładnie. Nie, ale wiecie. Ta karta. Słabo. Max 8000. Nie wiem. Nie wiem, czy się opłaca go sprzedać, może nie. Patrzę na inne ceny. Tak, nawet 8000, najdrożej 8000 można za niego. A minimalnie za tak 5,5 myślę, tysiące ujdzie. Bym dał maksimum, tak 5000, parę sekund by założyć nawet.
Jeśli widzicie tych zawodników, których teraz wam tu przedstawię, jeśli oprócz tej legendy, bo tej zielonej karty nie da się sprzedać. Niestety, wiecie. Dobra. Którą z tą kartą sprzedać i za ile, to powiecie mi. Zobaczcie sobie. W komentarzach piszcie kogo i za ile coinsów. Za minimalnie i żeby jak kto kupi teraz, dobra. Może też Cieśniaka z Legii, bo ja go nie używam, więc możecie, ale Kopczyńskiego nigdy, ok? Tych z Legii to ja mogę sobie go zachować. Guilherme sprzedałem, bo przecież używam Jan Grosickiego. Widzicie tych zawodników? Dobra, wszystkich możemy sprzedać. Bo jak widzicie, ja tych, których nie używam, czekajcie, czekajcie. Jeśli chcecie, żebym ja to sprzedał, ten token za 15 tysięcy, gadajcie, okej? Też słuchajcie, Reset A. Jeśli chcecie, to też token za 1000, bo w każdej chwili ten token można sprzedać za 1000, bo ten token jest jakby wzorowanie. No, wszystko. Na przykład ten token zmiany nie można sprzedać niestety. Ale na przykład ten token, sprawdźmy, czy ten token da się sprzedać. Dobra, sprzedam jeden. Jeden sprzedam. No czemu nie sobie zrobić, wiecie? O, ktoś się sprzedał na aukcji. Nawet nie wiedziałam, wiecie? My listing i kto tam się sprzedał? August, no... Aj, nie, Johnson się sprzedał. Johnson, ładnie, ale Langila, nie wiem. Czy na Langila to ja dobrze postawiłem, to ja nie wiem, wiecie. Ale mam to co najważniejsze, mam już te 40 tysięcy, dobra. Johnson, okej. On, okej, on, okej, ale Guilherme się już chyba sprzedał. Czy nadal ja go mam? Czekajcie, sprawdzę. Nie, nie mam Guilherme. Chyba tam się sprzedał. Chyba. Taką mam raczej nadzieję. Dobra. No to teraz jeszcze ochronę włosy. Dobra, no to... Dobra. Co by tu porobić z wami, co? Nie wiem, kiedy dadzą mi te nowe wyzwania. Nie wiem, słuchajcie. Możliwe dzisiaj to nagram w tym odcinek oczywiście. Ale ten filmik to jest dopiero wprowadzenie, mój skład i tak dalej, i tak dalej. Przez czas trochę grałem, trochę odpuszczałem, bo zabrali mi trochę neta. Jeśli przerwę tą serię, to zacznę z Futu 17. Ten Draft Simulator dawaj, bo mogą mi zabrać. Dobra, to narka, trzymajcie się i wiecie, i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, wiecie, życzę wam wszystkiego najlepszego. Co może być, wiecie?